My bowiem jesteśmy pomocnikami Boga, wy zaś uprawną rolą Bożą i Bożą budowlą. Według danej mi łaski Bożej, jako roztropny budowniczy, położyłem fundament, ktoś inny zaś wznosi budynek. Niech każdy jednak baczy na to, jak buduje. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego, jak ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus położył fundament pod Kościół 2000 lat temu. W dzisiejszych czasach chrześcijanie są w wielu krajach na świecie, jednak w wielu tych krajach są bardzo prześladowani. Kiedy zobaczymy na mapce przedstawiającej Światowy Indeks Prześladowań kraje, listę 50 krajów zaznaczonych kolorami na tej mapce, to są miejsca, które są dla nas bardzo odległe. I możemy sobie zadać pytanie, w jaki sposób możemy być w łączności z prześladowanym Kościołem? Odpowiedź na to pytanie jest właśnie w tych słowach listu świętego Pawła. Fundamentem jest Jezus Chrystus. My jesteśmy tymi cegiełkami, które są stawiane na tym fundamencie. I nasza rola też jest bardzo ważna. Możemy być w łączności z prześladowanym Kościołem. W prosty sposób, będący w zasięgu woli naszego serca. Takie karty TAK umożliwiają Wam łączność z Kościołem prześladowanym poprzez prenumeratę bezpłatnego miesięcznika. Pozwoli Wam on poznać historię konkretnych prześladowanych osób. Taka cegiełka w postaci naszej modlitwy za tych ludzi jest bardzo konkretnym wkładem w budowlę Kościoła. Jego fundamentem jest Jezus. Ale to my też decydujemy, jaka budowla będzie powstawała na tym fundamencie. Jeżeli zostawimy na karcie TAK, jaką możemy otrzymać na spotkaniu z prelegentem Open Doors, nasze dane, imię, nazwisko, tradycyjny adres pocztowy, również adres mailowy, jesteśmy w łączności z tym Kościołem prześladowanym. Możemy wnieść realny wkład w ich sytuację. Możemy pomóc im, pomimo tego, że nigdy nie zobaczymy ich, bo są gdzieś na drugim końcu świata. Czy to jest faktycznie możliwe? Jak najbardziej. Jest wiele świadectw, które pokazują, że ci chrześcijanie relacjonują, jak modlitwa, którą odczuwali w swoim sercu, pomagała im przetrwać najcięższe sytuacje.
Jeżeli chcecie być w łączności z Kościołem prześladowanym, wystarczy wejść na stronę internetową, odnaleźć formularz, w którym wystarczy zostawić swoje dane kontaktowe. A jeżeli jesteście we wspólnocie, możecie również przekazać informację liderowi tej wspólnoty i zaprosić na spotkanie waszej wspólnoty prelegenta. I prelegent właśnie przyniesie na spotkanie takie karty. Prelegent przedstawi wam również sposoby pomocy, jakie można nieść prześladowanym chrześcijanom. Na koniec chciałbym was zachęcić do trzech rzeczy. Zalajkujcie ten film, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie oraz zaprenumerujcie nasz magazyn. Oraz zachęcam serdecznie do obejrzenia kolejnego livestreamu już za tydzień o tej samej porze. Z Panem Bogiem!